Witajcie, kochani. Wczoraj miał na kanale pojawić się nowy film, ale wstrząsnęła nami wiadomość o e, tragicznym trzęsieniu ziemi w Turcji i w Syrii, które pochłonęło tysiące ofiar e, i cały czas jesteśmy myślami właśnie z tymi ludźmi, którzy nadal czekają na pomoc, z tymi e, rodzinami, które straciły swoich bliskich. E, jesteśmy naprawdę mm, bardzo poruszeni tym, co się stało. Coraz więcej dostaję od Was pytań odnośnie tego, czy nasza rodzina w Turcji jest bezpieczna, czy nic nikomu się nie stało, czy nikogo nie straciliśmy. I dziękuję Wam bardzo za troskę, za te wszystkie pytania, że martwicie się o naszą rodzinę. Na szczęście, dzięki Bogu, nasza rodzina jest bezpieczna, nikt nie ucierpiał. Mój mąż ma znajomych, którzy, którzy um, ucierpieli niestety, ale nasza najbliższa rodzina jest, tak jak powiedziałam, bezpieczna. Trzęsienie ziemi było w innym regionie Turcji, także w Erzincan było trzęsienie odczuwalne, ale na szczęście nie było żadnych szkód, nie zawaliły się żadne domy, także wszyscy są bezpieczni. Niestety trzęsienia ziemi w Turcji wcześniej już się zdarzały, ponieważ Turcja leży w takim akurat położeniu geograficznym. Mój mąż też kiedyś przeżył trzęsienie ziemi w dziewięćdziesiątym drugim roku, był wtedy jeszcze dzieckiem, ale opowiadał mi, jak właśnie uciekali z domu. Na szczęście ich dom się nie zawalił, oni byli wtedy na wsi, ale w centrum wiele budynków, wiele budynków się zawaliło i zmarł wtedy jego kolega ze szkoły, też to bardzo przeżywał. Wprawdzie teraz budynki w Turcji powinny być przystosowane właśnie do takich warunków i przygotowane na możliwość trzęsienia ziemi, ale jak widać dalej jest jeszcze dużo do zrobienia i nie zawsze po prostu da się uniknąć takiej tragedii. To wszystko, co chciałam Wam powiedzieć, taka tylko krótka informacja i zachęcić Was do pomocy potrzebującym, do pomocy ofiarom właśnie trzęsienia ziemi w Turcji i w Syrii. Wiem, że są strony, na których można wpłacać pieniądze. Bodajże Caritas też robi zbiórkę właśnie dla wszystkich potrzebujących, którzy ucierpieli w tym, w tej tragedii. Także gorąco Was do tego zachęcam. My też staramy się wspierać jak możemy. No i tak jak mówię, cały czas jesteśmy myślami z Turcją. Trzymajcie się. Do zobaczenia.